Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest pierwszy gameplay Black Ops dwa specjalnie dla was. Ech, gameplay numer, numer zero, z pewnością go tak zatytułuję. W tym gameplayu po prostu wbiłem po raz pierwszy tutaj, pierwszy raz odpaliłem grę i będę wam opisywał moje pierwsze świeże wrażenia z tej gierki. Również chciałbym wam zakomunikować, jeszcze muszę sobie ten głupi stoper ustawić, zakomunikować, że sprawa z E A coraz bardziej się wyjaśnia i nabiera większych rumieńców, bo odezwała się do mnie osoba kontaktowa i będziemy na ten temat rozmawiali, więc jest szansa na to, że ponownie będę mógł nagrywać, e, wkładać na kanał, wrzucać gameplaye większe niż piętnaście minut, ale to nie jest w tej chwili istotne, bo istotne jest najbardziej gra online, dokładnie tak, więc może na początek sobie w ogóle ustawimy, od razu mi się rozdzielczość ekranu ładnie e, zwiększyła, cienie, srenie, e, tutaj jakieś dźwięki, nie chcę czegoś takiego, dźwięki, mam głośniki, dobrze, pięć jeden, głośność dialogów i tego wszystkiego, muzyki, efektów, to to sobie pozmniejszamy trochę, a może nawet... A może nawet być na maksa, bo ja w sumie i tak będę gadał, a i tak potem będę wyciszał tą grę. A gdzie tutaj są w ogóle... Dobra, nawet kurczę, nieważne. O, jest sterowanie. Eee, najpierw sobie w ogóle tutaj po... poprzypisujemy klawisze na modły Battlefielda. Ruch... Zmień postawę, kontrol, czołganie się, rozglądanie, wychylenie to ja nie chcę, walka, interakcja, um, czat, użyj, to będzie E. Włącz serię punktów, czyli to chyba będą point streaki, tak mi się wydaje. Strzał dodatkowy, kurczę, co to w ogóle jest? Walka. Idziemy sobie tutaj. Dobra. Wszystkie ustawienia online. Witamy w trybie wieloosobowym. Tak, jestem nowy. <clears throat> Nieważne, chcę rozegrać pierwszy szybki meczyk. Eee, gra w lidze, mecz publiczny. Eee, znajdź mecz publiczny. Hardcore, nie chcę hardcore, chcę podstawowe, chcę deathmatch drużynowy.
Będzie tutaj tak jak w Modern Warfare, nie będzie dedykowanych serwerów i nie ma dedykowanych serwerów, przynajmniej jak na razie. O, to mi wygląda na ciekawe. Więc będzie po prostu um, granie na tak jakby hoście, tak? Czyli jeżeli gracz, który będzie hostem, się rozłączy w trakcie gry, to będzie wyszukiwać kolejnego hosta, który będzie tą grę miał tak jakby na swoim komputerze. Dobra, co się dzieje? Ok, już wbijamy do pierwszej gierki. Zobaczymy, czy moja myszka będzie... Dobra, agent, niech będzie agent.
Team deathmatch.
Yeah, team deathmatch. Let's go. Dobra, potem sobie sprawdzę czas, nie muszę tak do niego zaglądać.
Shut up, clock in, and load up.
Dobra, jakoś ta myszka jest całkiem w porządku. No. Na razie to mało odgłosów. Nie, czułość myszki jest trochę za niska. Będę sobie to musiał poprawić. No i z tyłu, no błagam. Dobra, sterowanie, ruch. Gdzie jest czułość myszki? Dobra, rozglądanie się. Zwiększymy sobie, o. Dobra, jesteśmy z powrotem. Dobra, tak jest znacznie lepiej. No nie wiem, mam nadzieję, że tutaj te spawny będą ok. Grafika, jak widzicie, nie jest rewelacyjna. Jest w tej chwili, wydaje mi się, jakaś taka bardzo podstawowa. Te mapki są takie, powiedziałbym, kwadratowe, no. Ta grafika jest kwadratowa strasznie. Trochę tak jakbym grał w... No nie wiem, no, no nie robi to dla mnie na, na mnie jakiegoś dobrego wrażenia. Trochę jakbym grał w Half-Life, Half-Life'a, wiecie? Half-Life był bardzo dobry, ale graficznie wiele mu brakuje do współczesnych gier.
We've taken the advantage.
Zresztą okej, czego się spodziewać. Headshot. Um, tutaj widzicie w prawym dolnym rogu mamy oczywiście ilość amunicji, ale również i killstreaki.
We've lost the advantage.
Kurczę, chciałem uciekać. Może powinienem jednak e, strzelać. Ale i tak mi się wydaje, że grafika jest nieco lepsza niż w kodzie, w tym, w Black Opsie. No ale to jest dopiero to jest dopiero jedna mapka, więc to się może zmienić w zależności od tego właśnie, jaka mapka będzie wybrana.
No gra się bardzo podobnie,
Hostile U A V above.
ale mam po prostu wrażenie, że to wszystko jest zrobione z jakichś cholernych klocków Lego.
Friendly U A V inbound.
Jak się tutaj rzuca granat? O, nie mam granatu, tylko jakieś C cztery. Dobra. Jezus! Ach. Tak, także klocki Lego to jest takie wrażenie. <laughs> Czyli na środkowym przycisku myszy jest, są ustawione jakieś rzeczy do rzucania.
We're winning this fight.
Akurat ta rzecz, którą mam, mi się nie podoba. Ten C cztery wysadzany, wolę jaki-, wolałbym jakiś granat. Ale sądzę, że w tej chwili nie mogę konfigurować mojej klasy. W sumie nie zabija się specjalnie szybko, ale to jest na plus. Dobra, wciśnięty. No i awansik. Już od razu awans. Pierwsza mapa. Kilka zabić i już od razu awans, więc awansować się będzie szybko. Pewnie będą klasy prestiżowe. Znaczy awanse prestiżowe, no jak to nazwać? Prestiże po prostu. O, widziałem tam, widziałem gościa. Ach, i pocisnął mnie, pewnie z przycelowania, prawda? Tak, z przycelowania. Eee, nie zrobiłem tego. Ale wiecie, sam gameplay, sam feeling podoba mi się. Ale być może też dlatego, że jest to pewna nowość. Tylko asysta, ale z tyłu gdzieś. Dobrze, dobrze, padamy. Brawo, panowie. Mam chyba swojego pierwszego killstreaka. A, a teraz już mi się wyzerował, no to chyba nie miałem w takim razie. Wydawało mi się, że no nie wiem. Okej. No jak widzicie, nie idzie mi tak źle. Nie wiem, co to jest za plus pojawiający się pod celownikiem.
Jakaś muzyczka leci w tle. Pięknie. I teraz jeszcze jedno, jeszcze jedno zabicie. I będziemy mieli swojego pierwszego killstreaka w Black Ops. Tak, pierwszy killstreak. Nie, score streak? Nie, chwilę. Jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze muszę zdobyć jakieś punkty gdzieś, no.
U A V awaiting orders.
Jest. Dobra, U A V. Tylko jak to się piątką? Jedynką? Dwójką? Trójką. Dobra, trójką.
U A V inbound.
Ach, ładnie. Jestem bardzo ciekaw, jak właśnie ta klasa będzie konfigurowalna. Tak jak mówiłem w gameplayu z Black Opsa, klasy będą, powinny być bardziej, bardzo konfigurowalne, w takim sensie, że wybieramy, ile chcemy perków i czy w ogóle jakieś, ale jestem na tak niskim poziomie aktualnie, że nie jestem w stanie tego sprawdzić.
Objective almost complete. Don't quit now.
W każdym razie ja nie słyszę... O, zabiłem, ale drugi mnie zdjął. Ja nie słyszę swoich kroków. Zupełnie, więc być może mam jakiś e, podstawowy, przypisany do tej klasy perk duch. Coś w ten deseń. O Jezu. No, ostatni mój chyba kill, tak, dokładnie.
Big win, job done.
Więc e, ile mamy? czternaście do dziewięciu. Wydaje mi się, że ten trening z Black Opsem <laughs> był jednak skuteczny. <laughs> Także dobrze, że się na niego zdecydowałem, bo gdybym nie miał do czynienia z tą grą w tamten weekend, w ten weekend, który był przed chwilą, to na pewno by mi nie poszło tak dobrze, tak? <laughs> Więc, więc było całkiem, całkiem przyzwoicie, jak na mnie i jak na moje zorientowanie. Meczyki są dosyć krótkie, bo z tego co widzę, to trwało to, nie wiem, może jakieś dziesięć minut, osiem, coś takiego, może bardziej osiem niż dziesięć. Tutaj mamy takie beretki, medale to się nazywa, więc medale, statystyki i tabela wyników oczywiście. Nemezis. Zabiłem go sześć razy, on mnie trzy trafienia w głowę, asysty, jakieś wykresy w ostatnich pięciu grach, oś. Zobaczymy, bo będziemy grali dalej. Oznacz film z gry. Jakieś filmy z gry, jeszcze się w tym nie orientuję.
No, wygląda to całkiem spoko. I lobby przygotowuje się do następnej gry za dwa, jeden i teraz będzie ta mapa, której nie wygrałem, nie wybrałem wcześniej. Albo nie, nie, to jest jakaś inna. Zobaczymy jak tutaj, czy będę też miał wrażenie, że ta gra się składa z klocków Lego. Czy jednak będzie to wrażenie inne. Grafika jest tak jakby bardziej przejrzystsza, bo kiedy grałem w Black Opsa miałem wrażenie, że to wszystko jest tak jakby wytłumione, a tutaj jest dosyć przejrzyste. Tutaj jest takie jasne i ostre. Tam było trochę rozmyć i bardzo trudno było, trudno było zauważyć przeciwnika, trudniej na pewno niż tutaj, bo tutaj nie miałem problemów, ale to była specyficzna mapa. Dobra, zobaczymy tą klasę.
Team deathmatch. You are cleared for contact.
Najemnik. Widziałem tą mapę na jednym gameplayu, ale akurat z dominacji, a tutaj jest deathmatch. Teraz słyszę swoje kroki, więc musiałem mieć odpowiedniego perka wcześniej.
We've taken control.
Znowu asysta, no błagam, dwie asysty. <laughs> Dwie asysty, pięknie. Ojej. No, ktoś mi wrzucił granat do środka, ale to chyba był mój. Pięknie!
U A V inbound.
Kapral. Pięknie!
Hostile U A V incoming.
Jeszcze raz. Aj, ale mnie dobili. <laughs> Mam nadzieję, że mi nie wejdzie w nawyk to strzelanie z leżenia w Battlefieldzie.
Stand by.
E, trójka to była, prawda?
Friendly U A V inbound.
Bo w Battlefieldzie to kompletnie nie zdaje egzaminu. No dobra, otrzymałem przed chwilą asystę. Ach! No akcja, akcja. Dużo akcji. Ale mamy U A V. Zaczynam się coraz lepiej orientować po mapie. Gdzie są przeciwnicy. Asysta, błagam. Więc dobrze, to mi się podoba, że tutaj są score streaki, a nie kill streaki.